Przeszłam na setkę. Już?
Ale uwierzyłaś to, że do w kościele mielibyście zadanie.
Zdrówko! Pomyślałam później, że drink.
No.
Wytniesz to.
Nic nie będę wycinał.
No jak to?
Zostawię sobie te wszystkie przypałowe najbardziej ujęcia, bo do kolekcji własnej.
Dobra, to udowadniam. Jest kawka.
<laughs>
Jak już mam to? Ale jaja, ej, gdzie ty nas tu wpędziłeś? Park linowy? Ale jaja, ej, gdzie ty nas tu wpędziłeś? Dzień dobry.
Jak gdzie?
Gdzie my jesteśmy?
Park linowy?
Tak? Ale jaja, ej.
Zobaczcie.
Ale zostały moje rzeczy, mogą tam zostać.
Tu masz, tu masz jeziorka, słuchaj, tam, tam są bobry
Tak?
No bo my tu mieszkamy w ogóle, to znaczy ja tu mieszkałem.
kawałek dalej. My tu mieszkamy. Te, Patryk miał ten domek, ten po prawej.
Ale tam gdzie przyjeżdżaliśmy.
Patryk tutaj, w budce.
Cześć, cześć.
A to kto?
Sławek.
Aha, łe. To do zobaczenia.
Pani mówi po polsku?
Już za chwilę nasi uczestnicy będą mieli za zadanie wykonanie sesji zdjęciowej. Jak to często bywa w polskim biznesie modowym, sesje zdjęciowe powstają bardzo szybko, niespodziewanie i projektanci nie zawsze wiedzą, jak, za, na, jak nad nimi zapanować. Dzisiaj dziewczyny mają do dyspozycji jedną z naszych jurorek, Agnes Wuyam. Jak sobie poradzą z jedną modelką we dwie, która z nich wykona zadanie lepiej? Tego dowiecie się już za chwilę w otoczeniu tej pięknej, urokliwej przyrody.
Która, którą ma wepchnąć
Cudownie.
Nie wiem, czy, nie wiem, czy mówić tak, czy nie.
pierwszą?
To jest zadanie przede wszystkim dla naszych dwóch młodych projektantek. Pod okiem Sławomira Branta, który dzisiaj jest fotografem, oraz moim i Agnes Wuyam, będziecie wykonywać zadanie. Każda z Was ma za zadanie przygotować Ewelinę do sesji zdjęciowej. Musicie wybrać z tego najlepsze zdjęcia, ponieważ każda z Was ma tylko dziesięć kadrów do wykorzystania. Na przygotowanie Eweliny macie dokładnie siedem minut.
Do zdjęć. Później zaczynamy zdjęcia i oczywiście dziesięć kadrów, czyli dziesięć kolejnych zdjęć. Z tego wybieracie najlepsze, a później na tej podstawie oceniamy, która z was wykonała lepiej zadanie.
Plus pięć minut na wybór miejsca.
Plus pięć minut na wybór miejsca, bo oczywiście tutaj nie tylko w tym miejscu możecie wybrać, ale również tutaj na drzewie, tutaj, tutaj.
Są tam domki, jest tam las, jest tam droga.
Yy, Okej. Okay. Yy, można mieć pytania?
Zawsze.
<laughs> Bo ja je już mam.
Tak, słucham.
Zawsze.
A przepraszam, a ten miejsce u, my ustalamy, tak?
Wy ustalacie
Tak.
I,
miejsce.
Tak,
a od nas zależy też, rozumiem, um, ułożenie
Jak będzie wyglądać całość? Całość.
zdjęcia, tak? Perspektywa zdjęcia też zależy.
Tak, całość zdjęcia.
Dobra.
Ale razem to robimy, czy po kolei?
Całość zdjęcia.
No właśnie, my jesteśmy, przepraszam, jak to wygląda?
My jesteśmy razem, czy przeciwko sobie?
Przeciwko sobie w tym momencie.
Czyli najpierw pierwsze siedem minut dla jednej, a drugie, później druga stylizacja, drugie siedem minut, tak?
Tak. Tak.
Y, oddaję ci pierwszą <laughs> kolejkę.
Od kogo zaczynamy? Zaczynamy od Doroty. A więc...
Mam. No,
Ona już zaczęła.
Okej.
A więc nie pozostaje mi nic innego, jak tylko powiedzieć w tym momencie start, ponieważ Dorota już zaczęła.
Start! To idziemy do samochodu, bo tam mam
Proponuję najpierw...
Macie siedem minut na przygotowanie się!
Tam? W ten cień, kawałeczki.
Pierwsze zadanie Fashion Camp dotyczy projektantek Sary i Doroty. Mają ograniczony czas na charakteryzację modelki Eweliny do spontanicznej sesji zdjęciowej w otoczeniu dzikiej przyrody. W tym zadaniu liczy się kreatywność oraz umiejętność wychodzenia z trudnych sytuacji. Projektantki muszą się wykazać, ale nie tylko doborem stroju, czym zajmują się na co dzień, ale także wyborem odpowiedniego kadru oraz planu. Zdjęcia wykona profesjonalny fotograf Sławek Brandt.
I jeszcze raz powtarzamy. Żeby włosy nie były tak dokładnie tutaj, tylko tak gdzieś pomiędzy.
Dwie minuty.
Raz, dwa, trzy.
Ile masz? Nachylasz się? I raz, dwa, trzy. Dobrze? Okej, dobrze.
Raz, dwa, trzy.
Czekaj jeszcze.
Nie, nie, już nie, stop!
Ja pierdzielę. Nie wcisnę. Nie wciśniesz?
Wiesz co, może wcisnę tylko.
Nie wciśniesz.
O Jezu!
Chyba nie, nie?
No nie.
Dobra, nie, bo sobie połamiesz nogi. Dobra, zostań, zostań w tych szpilkach. Dobra, a załóż tą szybko, zobacz, czy ty w nią wejdziesz. Miałaś już ją gdzieś kiedyś? Biedna, musisz się rozbierać. Przy wszystkich. Słuchaj, jedną nogę. Ja ci pomogę. Jedną nogę. Nie, nie, tu nie kręć, bo tu ten.
Cenzura.
Cenzura. Ej, bo ja bym chciała inny ten. Ja bym chciała ten domek.
Tak.
No.
I co teraz ze sprzętem?
Bierzemy i go przenosimy.
Tak?
Dobrze, a więc w tym momencie...
Chyba że tutaj jedno.
W tym momencie...
Chyba że ej, póki jesteś tutaj rozłożony, to ja tutaj jedno mogę spróbować, bo mi się też podoba te, te blaszaki.
A więc czas start masz równo siedem minut. dziesięć,
Dokąd?
Jak chcesz kadr?
no siedem minut.
Czekaj, posprzątam.
siedem minut i dziesięć ujęć.
Czekaj, posprzątam, bo do tej kiecki nie pasuje ten bałagan. Ej, weź ten, Ewelina, tak y, jakoś tak y, drapieżnie, wiesz, w tym. A ty zdjęcie bym chciała stąd.
No.
Tak o.
Całą, całą postać?
Tak, żeby było widać dosłownie
Dobra. Rozumiem.
Sam seks.
dotąd, żeby tego syfu tu nie było widać, bo nie zdążyłam posprzątać. <laughs> I tu y, ten blaszak, żeby tak trzy D. Rozumiesz? Taką... Chyba że fajnie by było, jakbyś ty może tutaj była. Wtedy by było trzy D. Wiesz, o co chodzi?
A, to ja wiem.
Że sam, w ogóle proszę cię, żeby y, kadr nie wychodził poza...
Angelina Jolie.
Tak? No.
Popatrz.
Żeby, żeby kadr nie wychodził poza...
Taki ciasny chcesz kadr?
Żeby, tak, żeby same blaszaki i takie, wiesz.
Popatrz, popatrz. Popatrz tutaj.
O właśnie.
Angelina Jolie.
To było dobre, no. No, czekaj, dobra. Czekaj.
Czekaj na razie.
Jakbyś normalnie byś się trzymała tego i byś miała splash zaraz.
Cztery minuty pozostały.
O, no coś takiego, takiego jakbyś chciała, o, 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 właśnie taką...
Trzy minuty.
Też mi się podoba, pokaż. Dobra, idziemy do domu.
Nie, no cały czas, no masz czas, czas śleci.
Zajebiście, no tak, o to mi chodzi, no pięknie. Jedno tak właśnie z bliska, żeby było widać właśnie jej ekspresję i
trzydzieści sekund.
żeby było widać jej auto, taki portret po prostu, nie? Tylko dotąd, tylko portret
dwadzieścia sekund. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Dobra.
Koniec zadania!
Sesja zdjęciowa. Odbyły się dwie sesje zdjęciowe, Sary i Doroty. I wydaje mi się, że były za bardzo statyczne i niepasujące do klimatu otaczającego nas przyrody. Takie jest moje zdanie.
Kto według ciebie poradził sobie lepiej?
Według mnie poradziła sobie lepiej Dorota. Fashion Camp, w którym biorą udział dwie projektantki, w, w którym jestem jurorem, ma na celu pokazanie pracy projektanta i pokazania drogi projektanta od pierwszych jego chwil tworzenia do modelingu, czyli jak do pracy z modelką, stworzenia pokazu, a jednocześnie chcemy też, jako juror, chcę pokazać dziewczynom, jak dochodzi się do zrobienia, nie wiem, wielkiej kariery, jak się zachowywać w ekstremalnych sytuacjach. I zarówno Sara i Dorota są zupełnie różne. Dorota jest bardziej spokojna, statyczna, natomiast Sara jest ekscentryczna i to jest bardzo dobrze, bo one się zupełnie, nie mamy takich samych charakterów, one się zupełnie różnią. Również ich projekty nie są takie same.
Przed chwilą mijałyście kościół.
No.
Musicie się zatrzymać przy kościele. W środku czeka na was y, pan z zadaniem.
Ale Patryk, my jesteśmy już za kościołem, jedziemy za wami. To jak ja mam, my mamy teraz zawrócić?
Wiem, tak. W kościele czeka...
Mamy zawrócić, proszę pana, do kościoła.
Słuchaj, w kościele... W, ko...
Co?
w kościele czeka za wami pan z tacą, który ma dla was zadanie.
Ja nie słyszę, co ty mówisz, weź normalnie ten telefon.
W kościele, w kościele czeka za wami pan z tacą, który ma dla was zadanie.
Przepraszam, mamy zawrócić.
<laughs> Żartuję, żartowałem.
Zawrócić do kościoła. Co?
Żartowałem.
Żartuję, on żartuje. Patryk, ej, naprawdę, no.
Ale uwierzyłaś to, że do w kościele mielibyście zadanie.
No.
Nasi bohaterowie zbliżają się do miejsca docelowego, dworku biesiadnego w Radzewicach. Uczestniczki programu nadal nie wiedzą, dokąd jadą, ani co je czeka. Tylko jedno wiedzą na pewno. Przed nimi wielka przygoda. Na miejscu wita ich Buba, urocza chihuahua Ani Szubert. Pies, który jeszcze nie wie, że będzie jurorem programu oraz tego, że zje kartę S D z sesją zdjęciową.
Witam was, dziewczyny, na Fashion Camp, czyli jednym jedynym obozie, na który się dostałyście, jak same wiecie, z bardzo, bardzo, bardzo wielu dziewczyn, które były w naszym programie i brały udział w wielu innych pozostałych konkurencjach, które oczywiście wybraliśmy na castingu na termach maltańskich. Jak wiecie, dziewczyny dzisiaj też doszły specjalnie do was. Do was doszły również dwie młode projektantki, które razem z wami będą pracować przy tych kilku dniach, które tutaj spędzimy. Oczy- oczywiście przez cały czas będzie oceniać was jury, które widzicie po raz pierwszy, a wśród nich jest między innymi Mirka Nowinka, właścicielka szkoły kosmetycznej oraz Miss po pięćdziesiątce. Ania Szubert, moim zdaniem najlepsza, najlepsza <laughs> fotografka w Polsce, no i mój bohater. I Agnes Wuyam, która prosto z Francji przyleciała tutaj, projektantka, z którą już też miałyście okazję współpracować. A więc nie pozostaje nam nic innego, jak ogłosić wam pierwsze zadanie, bo przed nami tych zadań jest bardzo, bardzo dużo. Waszym pierwszym zadaniem będzie podzielić się na drużyny. Oczywiście my już je podzieliliśmy. Dorota będzie współpracować razem z Elwirą, natomiast, yy, przepraszam, z Eweliną, natomiast Elwira będzie pracować razem z Sarą. Wasze, wasze zadanie polega na tym, by stworzyć razem jak najlepszą stylizację Czegokolwiek. Możecie używać materiałów, możecie używać tego, co dała nam natura, możecie używać tego, co ze sobą przywiozłyście. Na wykonanie zadania macie pół godziny, po czym y, oceni was nasze szanowne jury. Ta, która z was wygra, spędzi dzień w spa. A więc co? Nie pozostaje mi nic innego, jak powiedzieć w tym momencie start!
Patryk, ja mam, ja mam jedną prośbę do ciebie.
Uczestniczki programu do kolejnego zadania przystępują w drużynach. Działają w parach z projektantkami i wspólnie przygotowują charakteryzacje, które mogą być urozmaicone elementami otaczającej ich przyrody. To zadanie także ma ograniczony czas.
Ej, no widzicie te ręce? To jest presja na wykonanie zadania. Ja to zrobię, choćbym... Ej, bo ona specjalnie mi dała taką igłę, żeby nie ten... Na bank to było zamierzone. Igła bez dziury. Widziała w momencie, kiedy ja miałam e, problem z nawinięciem nitki na igłę, która praktycznie nie miała otworu. E, I jej się to udało, a to był punkt główny wyjścia tutaj z tarapatów, jeśli chodzi o naszego chokera, tak, na szyi, bo gdyby nie ona i jej precyzja, e, to nie byłoby właśnie tego gadżetu.
Dorota jest osobą, y, tak, dokładnie, cichą, skrytą bym powiedziała, ale również z charakterem. Przekonałam się, bo y, miałam okazję pracować z nią wspólnie w drużynie i wiem, że ma charakter.
Dobrze, to może zacznijmy w takim razie od Mirki. Mirka, co myślisz?
Obróć się jeszcze tyłem, proszę.
Ale czym była może inspirowana kolekcja?
Pokaż pani spójrz tylko.
No właśnie, dlatego pytam.
I inspiracja jaka...
Inspiracja te...
Inspirowałyśmy się naturą. Dziewczyna dopiero wyszła z lasu. To jest dziewczyna szamana lub dziewczyna z dżungli, która bardzo kocha naturę, tak bardzo ją kocha, że nawet jak przyszła do cywilizacji, do ludzi, to postanowiła zabrać kawałek lasu ze sobą.
A ten nos jak kot to tak specjalnie?
No to dziewczyna szamana. Szamani mają taki makijaż w
Tak, tak, dokładnie.
A.
Afryce.
Myślałem, że jak koty.
Nie no.
Teraz w teledysku tego, Kanyego Westa jest dziewczyna właśnie tak ten.
Co sądzisz, Aniu?
Mnie się podoba. <laughs> Znaczy ja się cały czas... Możesz się odwróci, odwrócić mi? Dla mnie?
Tylko tył, tył, tył.
Mhm.
Panowie się wybrali falbanki czy i biżuterii, widzę dodatki. Szkoda, że na butach nic nie ma.
Znaczy mi się, mi się mega podoba, niesamowity plus za, za kreatywność, bo e, myślałam, że wiesz, że przyjdziesz może, że będzie to normalny ciuch, a to fajnie, że, że coś, coś wprowadziłaś, świadczy to o fajnej fantazji jakiejś twojej.
Mhm.
Pokażesz się z przodu jeszcze? E, jedno, na co ja zwracam uwagę, wiem, że pewnie nie ma to totalnie znaczenia, natomiast dla mnie na przykład nie pasuje totalnie naszyjnik. Ja na to, wiesz, gdzieś tam, ja mam taki film, że ja zwracam zaraz uwagę na szczegóły, bo uważam, że duże rzeczy składają się z wielu małych.
Mhm.
No ja bym ściągnęła
Dla mnie, dla
Mhm, rozumiem.
biżuterię, nie?
mnie, dla mnie, dla mnie biżuteria powinna być zrobiona albo ze sznurka w stosunku do butów, albo ewentualnie z roślin, z roślin.
Z drewna. Mhm.
Wtedy to by jakoś grało, albo nie powinno być jeszcze...
Albo nie powinno jej być wcale, no. I ja bym, wiesz co, ja bym wyrzuciła opaskę, ale ogólnie ja dla mnie propsy, ode mnie propsy, bo fajnie, fajnie, że zrobiłaś coś innego niż robią zazwyczaj wszyscy, tak?
Mhm.
Fajnie.
Mirka?
Mnie się podoba.
A ja się zastanawiam, czemu ta, ta gałąź jest tutaj.
Bo ta gałąź to jest tak, ma, ma, ma imitować taką przepaskę na biodrach.
A.
Taki listek figowy, żeby to tak wpłynęła do tkanki.
To nie lepiej było zrobić przepaskę, bo teraz na przykład jej to kompletnie zniekształca figurę.
Nie, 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 dla mnie nie zniekształca.
Nie zniekształca? Dla mnie zniekształca.
Nie, dla mnie uważam to, to jakby była,
Ja nie widzę, jaką ona ma ta, teraz figurę.
E,
jakby była tkanina taka ozdobna, prawda?
Znaczy mi się podoba, bo postawiła, wiesz, na atrybuty, na mocne akcenty u modelki.
Fajne.
Modelka ma piękne, długie nogi, są fajnie podkreślone, pokazane.
Mhm.
No mi robi. Mi robi fajnie, bo ja lubię ludzi z wyobraźnią.
Mirka, co myślisz o make-upie?
No, ponadczasowy uważam, akurat pasujący do, do tej, do tej stylizacji. Um, kropki bardzo ciekawe.
Tam jeszcze pytanie, jaki był wkład Eweliny w całość, w cały projekt? A jaki twój, Doroto?
e, to była po prostu burza mózgów. E, wymyśliłyśmy liście i raz jedna, raz druga e, wypowiadała się na temat swoich pomysłów i razem tą kompozycję stworzyłyśmy. Razem to jest nasz wspólny projekt, nasz wspólny pomysł.
Okej, dobra, to dziękujemy.
No ja gdzieś tam na wieży wiatru. No. No mnie, mnie gdzieś tam uderzyła mnie torebka, dlatego że ja nie lubię kwiatów osobiście. O.
A powiedz mi, czy dobrze widzę, że ty to teraz cięłaś?
Kwiaty są w tendencjach na sprzedaż.
Co cięłam?
Ten dół?
Nie.
To już wcześniej. No, to mnie to zastanawiało.
Teraz tak naprawdę patrzymy na dziewczynę, a tak patrzyłyśmy na, na tą
No torebki.
No to no właśnie, teraz co innego, jaką...
torebkę. Tak, tak.
Bo wszyscy patrzyliśmy na te pelargonie. A powiedz...
Od razu ona przyciągała wzrok.
Ale, ale to mówię, no cały czas jest w modzie są kwiaty i, i to będzie coraz większy, silniejszy ten motyw kwiatowy, będzie modny na przyszły sezon w ogóle są modne kwiaty.
Już jej nie ma.
W tym sezonie już się zaczynają printy. To wszędzie jest wszechobecne, tylko mówię inaczej, inne wykorzystywanie, wykorzystanie tych kwiatów.
Czy mi się mówię, wydaje, ja jestem osobą, która dla mnie stylizacja musi być spójna, tak? Mi na przykład tutaj e, było tak to za przeproszeniem, mogę przeklinać w programie?
Tak, możesz.
Dla mnie to było... <laughs>
Mogę być sobą.
Będziemy cię pikać.
Dla mnie to było tak oczojebne, że jakby, no wiesz, jest śliczna dziewczyna, e, fajny pomysł, fajne buty, wszystko jest okej i nagle są kwiaty.
Możesz być sobą.
I tak jak Patryk powiedział, gdzieś tam byliśmy stoimy po tej samej stronie barykady, nas na przykład to biło, nie?
Tak.
Mm.
Mhm.
Tylko mamy
Teraz jest...
To jest piękna dziewczyna.
pelargonię.
Że ja oceniam wszystkie stylizacje na podstawie tego, jak pasowałaby się tutaj w otoczeniu, gdybym miała robić sesję.
Tak.
Mm.
Na przykład, tak? Więc ja porów oceniam was pod tym względem i ja nie lubię połączenia czerwieni i zieleni, po prostu jakoś tak różu i czerwieni, nie, nie, nie moja bajka. Teraz jest fajnie.
A jaki był wkład ten Elwiry?
Oj, gdyby nie Elwira i jej zgrabne ręce i mniej y, znerwicowane jak moje, to nie byłoby czokera, <laughs> który szyłyśmy po prostu zgrzytając zębami, żeby tylko jej nie ukuć albo żeby jej nie udusić, tak?
O. A, czyli to wcześniej była jakaś inna opaska.
Bo to nie jest czoker, ja to, to, to jest po prostu kawałek y,
Co to jest?
Zasłony.
tasiemki.
Mhm.
I ona po prostu tyle brakuje, wiesz, żeby szyja była za szeroka. E, konkurencja nam pożyczyła e, igłę, która oprócz dziury miała po prostu kropeczkę.
Miło.
<laughs>
Brawa dla konkurencji też za to.
Tak, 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 ale pożyczyli, tak.
Brawo.
No i dzięki temu tutaj powstał nasz główny detal.
To z tymi liśćmi.
Mi się podoba mega to z tymi liśćmi. Wiesz co, one włożyły więcej moim zdaniem w to
Tymi liśćmi.
To na pewno.
serca.
Mhm.
Znaczy to jest, to jest po pierwsze, a po drugie e, teraz e, na przykład, nie wiem, to wydaje mi się, że te liście to wyglądają jak struktura jakiejś tkaniny, tak jakbyś budował e, z mojej strony, jak,
Mhm.
Mhm.
jakbym ja na przykład jako projektant, to bym widziała, jakbym na przykład stworzyła nową tkaninę, która tworzy kreację, także to, to, to się liczy właśnie w takich zadaniach, tak mi się wydaje.
Mhm. Mirka?
No tak mi się wydaje.
No ten makijaż mnie od razu przyciągnął, chociaż nie wiem, czy to można makijażem nazwać.
No i makijaż i wszystko.
E, właśnie teraz się tak maluje właśnie.
Teraz się tak maluje, teraz niektóre.
Dla mnie to na kot wyglądała.
Znaczy wiesz, dla mnie to na co dzień byłaby groteska, tak? Bo
Na, na co dzień tak,
Tak.
Tak,
na co dzień jest to groteska,
ale,
tak, tak.
ale w
ale do pokazu,
Do
postaci
do
pokazu
e,
Tak, tak, tak.
tak.
stylizacji.
zadania e, i zobowiązując się do Fashion Camp, do nazwy,
Tak. Myślę, myślę.
No, no, no.
no to moim zdaniem jest...
Myślę, że ta pierwsza stylizacja tak bardzo, bardziej ciekawa była dla mnie.
Pierwszą. Tak, jesteśmy wszyscy jednogłośni, bo mam to samo zdanie. No to w takim razie poprosimy dziewczyny. A więc mamy werdykt. Jednogłośny nawet.
Ojej.
Jednogłośny. Więc yy, według jurorów, nas wszystkich,
I według innych też. <laughs> Chyba podsłuchiwali.
wizytę w spa, czyli nagrodę główną akurat w tym naszym zadaniu, otrzymuje Dorota i
Schubert.
Dorota i Ewelina. Brawo. Według nas, według nas włożyłyście więcej pracy w to wszystko.
Gratulacje. Tak.
Gratulacje. Dziękujemy.
Ja również jestem tego zdania. <laughs>
Więc, więc tak komentując, uważamy,
Dziękujemy.
Ciekawie, nie to wyglądasz.
uważamy, że włożyłyście po prostu więcej pracy w to i tak jak akurat powiedziała Anies wcześniej, pojawił się kompletnie nowy materiał, tak akurat przez te liście.
Tak.
Stworzyłaś coś kompletnie nowego. Co nie zmienia tego, że też uważamy oczywiście, że Ewelina i Sara wykonały dobrze zadanie.
Jak najbardziej.
A więc do zobaczenia w następnym zadaniu.
Dzień dobry. Witam w Centrum Mody Picasso. Zapraszam na zabieg.
No jak puls, prawda?
No, no, tak.
Zaraz ci będzie spadać.
Puls, dokładnie.
No, znowu potrzebie sobie. Wszystkim się włącza potrzeby.
Zadanie, które dostaliśmy, czyli tutaj wyzwanie w postaci outfitu w towarzystwie naszej pięknej natury, to było poniekąd wyzwanie, ponieważ jak zresztą widzieliście, nie sprawdziłam się tak jak konkurencja inwencją twórczą, ponieważ ja jestem bardziej, można powiedzieć, że tak powiem, inwencyjna w, w swej twórczości, w rzeczach takich bardziej, dać mi materiał, jakieś dodatki, łańcuchy i tak dalej, mogę tworzyć, ale jeśli chodzi o jaką, jakieś tworzenie, nie wiem, z liści. Okej, byłam w tym dobra w, za czasów plastyki i tak dalej, i techniki, tak, w podstawówce, w liceum, czy tam w gimnazjum. Aczkolwiek jeśli chodzi o outfity, po prostu to nie było dla mnie. I to było trudne.
No co, dla, dla dziewczyn mega szacunek, że w ogóle spróbowały zadania, bo moim zdaniem było bardzo trudne, tak? E, przełamanie, pokonanie siebie, jakichś swoich lęków i wstydu i tak dalej jest chyba takim, takim największym e, tabu, które można, może pokonać człowiek, tak? I fajnie, że jesteście, fajnie, że się zdecydowałyście. Gratuluję w ogóle dojścia do tego etapu, na którym jesteście.
A ty, Buba? A ty, Buba, co myślisz?
Lepiej telewizji.
A ja pragnę, żeby one już pojechały do domu.
Ale tego.